Siema, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, dzisiaj przetestujemy ten event The Last of Dust, ten taki ciekawy <laughs> evencik, ciekawa nazwa, eee, bo w poprzednim odcinku nie mieliśmy tyle pieniędzy, żeby otworzyć tutaj te wszystkie skrzynki, dzisiaj już mamy, więc sobie je pootwieramy, zobaczymy może, która z nich jest taka najlepsza i czy może coś ciekawego wpadnie. E, oczywiście strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Nie zapominaj o kodzie promocyjnym Svert, tu po prostu kliknij sobie pierwszy link w opisie, że masz wtedy dziesięć procent więcej przy doładowaniu i znowu coś rozpierdzieliłem. No, masz dziesięć procent więcej przy doładowaniu i darmowy balans tutaj na otworzenie jakiejś skrzyneczki na początek, jak ciebie na stronie jeszcze nie było. E, no i polećmy sobie, chociaż może jeszcze zobaczymy, co tutaj w tym evencie jest. Zbieramy takie mózgi zgnite. Mm, tutaj sobie wpłacacie i sobie odbieracie. Eee, macie też tutaj te skrzynki eventowe, nie? Szansa na upuszczenie tokena jaka jest, może wam też wpadnie i tak dalej. Fortune Wheel e, sobie wrzucacie i nie wiem, jak to totalnie działa, bo nie brałem w tym udziału. Może weźmiemy, jak się nazbieramy, to weźmiemy sobie w tym udział. Skarby z tokenów, oczywiście taki ranking. Faceit, no to turnieje Faceit, jakby ktoś chciał grać i myśli, że yy, myśli, że ma szansę coś tutaj ugrać, no to możecie sobie wziąć udział i wygrać na stronę Balance. No i generator skinów, wygenerowanie skina. Oczywiście sklep wydarzenia też jest, można bez ryzyka sobie po prostu, yy, znaczy bez ryzyka, no bez jakiejś losowości, tylko po prostu tak odebrać skina bądź balans. Spoko. Yy, Zoom Break, pięćdziesiąt centów. No i tańsza skrzyneczka na dzisiaj. Sobie trzy takie otworzymy. Za głośno jest strasznie otwieranie. Mm. Już naprawiłem. <clears throat> No, nie ma, z-, nie ma źle, no nie ma źle, no to nie jest wielka strata. Jeszcze raz dajmy szansę, no taka skrzynka, jak coś wpadnie, to spoko, ale raczej dupy nie urywa. No ale jak ktoś nie ma dużo balansu, to oczywiście może sobie otworzyć. Yy, dobra, zostawmy tego Zoombreaka, idziemy dalej, mamy yy, Dread Rise. Tak to wygląda, tutaj strasznie dużo tych emek podropiło dla ludzi, no i w sumie taka szansa no do trafienia, nie? Jak na to, że to nie jest jakaś też ultra giga droga skrzynka, sobie można ich s-, więcej otworzyć. Może nas też uraczy. Chociaż tak jak mówiłem, ostatnio szczęście mnie się troszeczkę nie klei. O, wpadły nam te mózgi. Spoko. Spoko, spoko. I jeszcze raz. Mm, oj, no dobra, bo to Franklin. Franklin to, to jest w ogóle różowy skinek, fajny, ale tani. E, no i nie powpadało. No ważne, nie, że chociaż te tokeny wpadają. Zobaczmy, Outbidden. sześć dolarów za jedną.
Yy, raczej profitu nie będzie, tak na pierwszy strzał, co tutaj widzę. No nie, ale kolejne tokeny wpadają, to tyle chociażby z tego dobrego. Oj, ten Monster Masha by był spoczko. No, powiem wam, na razie dupy nie urywa jakoś yy, mi ten, te, te skrzynki przynajmniej. Jak zamysł tego eventu The Last of Dust jest spoko, to te skrzyneczki na razie mi, no szczęścia po prostu nie mam, bo widzę, że ludzie tutaj trafiają i no ta szansa na tą kosę jest na pewno trafialna i to już nieraz udowadnialiśmy, tylko musi chcieć. Okej, Corticera Commemoration. Nie wiem, czy tu będzie profit, chyba nie. Sprzedajmy jeszcze raz. No proszę, pokaż, co potrafisz, stary. No chuj mnie z tą Corticerą i Nightwishem znowu. I w ogóle te same skiny wypadły, tylko trochę w innych stanach. To jeszcze raz. Ja wierzę. Traitor, coś się zmieniło, ale traitory to by musiały być Factory New, żeby one tutaj nam odmieniły zasady gry. Zostawmy to. Plug Dust. czterdzieści pięć dolarów. Trzy skrzynki. sto trzydzieści pięć. W ogóle fejdy tutaj powpadały dla gości. Lightning Strike'i. No na kosę to już są naprawdę... Ile to kosztuje? czterdzieści pięć dolarów. No to patrzcie, na te kosy są fajne procenty. Wulkan jakiś Onitari. Spoko. <laughs> Tylko kurwa pewnie i tak nie dropnę, bo dzisiaj szczęście jak widzę jak dopisu. O, poczekaj, wulkan wpada. Dobra, to jednak coś tam dopisuje jeszcze. Jakieś tam resztki szczęścia zostały. Yy, dwieście trzydzieści dwa dolarki. Wulkan razem dwieście siedemdziesiąt cztery. Bardzo ładnie. O to nam głównie chodziło. Jest profit mocny. I tak niech się trzyma. I tak by mogło od początku rzucać. No już kolejny raz raczej nic. I zostawimy sobie w sumie, możemy jeszcze raz tak na szybko coś tutaj otworzyć. Może jeszcze jakiś jeden wulkan, może w lepszym stanie tym razem wypadnie. Nie jest Decimator, Decimator nie kosztuje, Starlighty też nie, to możemy to przejść po prostu sobie do następnej skrzynki. No i Necroline nam został. osiemdziesiąt, ja pierdzielę. Dobra, że to, to jest gamma Dopplerek, M dziewięć, za tyle. I, i tu jeszcze te glowsy dropły. Ty, no trafialne są te glowsy. Ha, ha, ha. Long dog. Kukri. Okej, sprawdźmy to. Trzy skrzynki, bam, otwórzmy.
I ja chcę tutaj do topki się dostać. Proszę, czy ty mi to... Patrz, Printstream, Printstream jest. Nie wiem, ile to kosztuje ten U S P, ale jest Printstream. Bo to gówno kosztuje ten U S P. trzysta czterdzieści dolarów. Printstream, zajebiście. Proficik. O to chodzi. Le- jazda dalej. Do topki chcemy. Chcemy do topki. Yy, chromka, no, no chyba topki nie ma. Chyba że jakiś StatTrak Factory New. No, StatTrak Factory New to nie jest. I jeszcze, dawaj, dawaj, dawaj. Stary, dawaj, ja do topki, ja to czuję. Ja to czuję. O, King Snake'i. To nie są drogie glosy? Chyba są. Chyba. pięćset dolarów, proszę bardzo. I to mi się podoba. Może to nie jest topka, ale już jest jaki profit. A jeszcze mamy oczywiście w ekwipunku przedmioty jakieś wiele różnych. Zajebiście. I ostatnie na przykład trzy, ty patrz, Black Laminate, okej, coś tu wpada. No to może zostawię tutaj, niech się, niech się popisze, może, może się to uda. Na przykład takie pięć skrzyneczek na sam koniec. Żeby też tutaj aż tak mocno nie zapeszyć. Dobra, no raczej nic nie ma. E, takiego z ciekawszych rzeczy. Eee, ostatnie, kurwa, muszę. Tu wpada. No nie, tak blisko King Snake'ów i Ranon, Hyda. A dropię takie coś. Czego ty mi to robisz? Dlaczego ty mi to robisz? A, bo tutaj za dużo też nie miałem. Okej, myślałem, że mam więcej. O, w ogóle najlepsze skiny w moich dropach tutaj się pojawiło. Necroline, zajebiście. Spoko, ale gdzieś chyba znikło, bo miałem na pewno um, dropnięte mocniejsze rzeczy. To się chyba odświeża co jakiś czas. A, a mieliśmy wydać to w evencie. To pójdźmy do eventu. E, jak to działa? dwadzieścia pięć i co? Aha, i to się po prostu wpłaca i... Jeszcze siedem minut startuje. No to nie mamy tyle czasu, to lecimy na generator skinów. sto pięćdziesiąt pięć, generuj skinka. Czy tym jakiegoś ciekawego dasz? Hmm, osiem dolków? Nie, dwa. Yy, bitwy. Bitwy, bitwy, bitwy. No tych eventowych nie wrzucimy, ale możemy natomiast Fearlessy sobie wrzucić. Tak o. Proszę bardzo. E, może nie aż tak bardzo, zróbmy, zróbmy tak. Reverse modzik na dwóch graczy. Czyli oczywiście tryb e, odwrócony, gdzie musimy mieć... Kurwa, co jest? Coś popsułem. Internet? Halo, internet connection? O, działa. E, gdzie oczywiście musimy mieć najmniej, żeby wygrać. Więc bot musi tutaj dropić najlepsze rzeczy, my jak najgorsze.
Dobra, no na razie mamy mniej, ale to jest zbyt mała różnica, żeby tutaj cokolwiek więcej powiedzieć. Nie wiem, co to jest za Glock. Nie wiem, czemu on kosztuje trzydzieści dolarów. Ale chyba go wyprzedzi... Albo nie, on ma więcej. Dobra, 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 dobra. Leć, leć dalej, kolega. Kolega, nie przejmuj się mną. Leć dalej po swojej. pięćdziesiąt mu znowu wpadło. I już troszeczkę bardziej nam odstaje. No, a już myślałem, że to koniec. A to jeszcze jedna skrzynka. No proszę nie zawiedź mnie. Oby mi coś... Dobra, mamy to. Mamy to, bitwa zgarnięta. Zajebiście. Eee, jesteśmy w punkcie wyjścia w ogóle swoją drogą. No spoko, spoko. Eee, to możemy jeszcze jedną sobie tutaj na farta jakąś yy, walnąć. O, autotroniki i empiriny na przykład. Dobra, tak i tak. Tak zróbmy. Jeden empirin, dwa autotroniki yy, na trybie... Dzie- Dobra, możemy w sumie wziąć po dwa i na trybie dzielenia, na trzech graczy. Czyli, że wszystkie rzeczy, co dropnie ja, czy bot Marvin, czy bot Wiktor, do jednej puli się dodają i rozdzielają porówno na trzy osoby, więc każdy musi dropić zajebiście. Widzicie, tutaj ile pojedyncza osoba dropnęła, a tutaj ile przypada na po prostu jedną, nie? Ech, proszę. Komuś niech jakiś autotronik wleci. Naprawdę by było zajebiście, jakby komuś autotronik taki wleciał. No nie ma. No dobra, no bitwa nie wyszła. No już zostawmy to po prostu na następny odcinek, żeby sobie tutaj przetestować może jakąś, może na tego Necroline'a wrócimy, bo naprawdę widzę w nim potencjał. A ty, widzu, oczywiście pamiętaj, żeby używać sobie kodu promocyjnego Svert, bo masz fajne bonusiki. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia i siema.